Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku. Tym razem jest to podsumowanie pierwszego tygodnia maja. Ale zanim zaczniemy, to chciałabym, żebyście mi może napisali, czy również prowadzicie budżet domowy, czy jest to metoda kopertowa, czy może tylko zeszyt oraz czy to zmieniło Wasze podejście do pieniądza i do konsumpcji. Czy po prostu jesteście w stanie dzięki tej metodzie bardziej rozsądnie podejmować decyzje zakupowe. Bo mi w tym miesiącu tak średnio to wychodziło. No zobaczymy, jak to będzie szło dalej. Więc tak, jeżeli chodzi o spożywczy, to teraz momencik, otworzymy tą stronę, gdzie ona jest, tutaj. To byłam w pierwszym tygodniu trzy razy na zakupach. To było Tegut, Lidl und Aldi i razem wydałam, zaraz zobaczymy, dziewiętnaście plus trzydzieści trzy i plus sto szesnaście, sto sześćdziesiąt osiem euro. Więc wyciągniemy tutaj za pierwszy tydzień dwieście euro. Mhm. Tak. I z tych dwustu euro sto sześćdziesiąt osiem pójdzie do koperty bank, ponieważ wszystkie trzy, trzy razy, wszystkie trzy razy płaciłam kartą, czyli sto, damy tutaj sto, sto siedemdziesiąt. Musimy, muszę to rozmienić na, rozmienimy dziesięć euro po prostu. Da mi coś to? Nie, tak, rozmienimy dwadzieścia euro. Ja tutaj mam taki mały sejfik z drobnymi. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście i dwadzieścia. Czyli to idzie do tego małego sejfiku.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia. Czyli do banku idzie sto sześćdziesiąt dwa, cztery, sześć, osiem. sto sześćdziesiąt osiem. To ja sobie tutaj tak odłożę, bo to pójdzie do koperty back to bank. Mhm. sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt osiem. A to po prostu zostaje na koniec miesiąca, czyli dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa euro. Tak. To pójdzie do innej koperty. Kolejna kategoria to drogeria i tutaj za wiele nie wydałam, bo w tym miesiącu tylko byłam raz w Rossmannie i płyn, kupiłam płyn do zmywarki i sodę oczyszczoną i jeszcze coś tam. I to było pięć euro, także z koperty drogeria idzie pięć euro do banku, ponieważ również um, płaciłam kartą. E, wszystkie, cały ostatni tydzień e, płaciłam kartą, czyli pięć euro. Back to bank. E, kolejna kategoria to będzie moje kieszonkowe. I tutaj no, poczyniłam parę zakupów online i to były perfumy w Perfum Centrum we Flakoni. Byłam w Rossmannie i akurat była dobra promocja, więc kupiłam sobie trzy kremy i jeszcze coś tam. I w Actionie skarpetki i jakiś tam pojemnik. Czyli wydałam łącznie w pierwszym tygodniu dwieście siedem plus pięćdziesiąt dwa plus pięćdziesiąt trzy i plus cztery pięćdziesiąt. Czyli wydałam trzysta szesnaście euro i pięćdziesiąt centów. I wyciągam z kopery, koperty trzysta szesnaście.
sto, dwieście, trzysta i szesnaście, pięćdziesiąt. Musimy tak zrobić. Czyli rozmienimy jeszcze dziesięć euro. To tutaj mam takie drobne. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Czyli jeszcze szesnaście, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, pięćdziesiąt. Tak. I to idzie do banku. Kolejna kategoria. Ja sobie zobaczę do moich notatek. To jest... Teraz momencik. Czyli spożywczy już mieliśmy. Drogerię mieliśmy, moje kieszonkowe mieliśmy. Teraz będzie moja córka kieszonkowa. Kolejna kategoria to moja córka. Hmm. I u niej to wydatki w tym pierwszym tygodniu to były tabletki. I one kosztowały trzydzieści siedem euro i skarpetki dwa euro, czyli razem trzydzieści dziewięć euro. I wyciągamy trzydzieści dziewięć. Mhm. I to ląduje również um, do banku, do koperty bank. Um, I musimy tutaj rozmienić dwa euro po euro. I tutaj euro z powrotem. Mhm. I kolejna kategoria to jest, to jest szkoła. I w szkole kupiłam tusz do drukarki za dziesięć euro.
Również były to zakupy płatne kartą. Tak. Czyli tak, kieszonkowe mamy, szkołę mamy, spożywczy mamy, drogeria mamy, moją córkę mamy. Zostaje teraz jeszcze wolne. I tutaj byłam z moim mężem w pizzerii i również płaciłam kartą i było to czterdzieści pięć euro. Czyli z wolnego wyciągamy czterdzieści pięć. Również back to bank. I ostatnia kategoria to jest dom. I tutaj tylko kupiłam, co to było w Actionie. O, dokładnie. I w Actionie baterię kupiłam i to było jeden euro. To jest Bandera, z innego Bandera, dom. Nie, to nie tu. I tutaj tylko jest jeden euro. Zobaczymy, czy mam jeden euro, czy nie. Tak. I dom jeden euro. I to były wszystkie wydatki w pierwszym tygodniu maja. Zaraz zobaczmy, ile wydałam razem, łącznie, bo były to wszystko wydatki online. To jest sto, dwieście, trzysta, czterysta, czterysta pięćdziesiąt, czterysta siedemdziesiąt, czterysta dziewięćdziesiąt, pięćset dziesięć, pięćset dwadzieścia, pięćset trzydzieści, pięćset czterdzieści, pięćset pięćdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt dwa, pięćset siedemdziesiąt cztery, pięćset siedemdziesiąt sześć, pięćset siedemdziesiąt osiem, pięćset osiemdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt i plus jeszcze cztery pięćdziesiąt. Czyli w tym miesiącu wydałam razem czterysta osiemdziesiąt cztery, w tym tygodniu czterysta osiemdziesiąt cztery euro i pięćdziesiąt centów. No, Jest to w sumie ogólnie rzecz biorąc sporo. No głównie z, są, były to wydatki z kategorii kieszonkowe. Wiadomo z jakiego powodu. Ja w tej chwili um, jestem, że tak powiem, siedzę w domu i się trochę nudzę, więc to tak wygląda. Zaraz tutaj jeszcze odłożyłam trzydzieści dwa euro. A na co to było? Um, hmm, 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 hmm. Bo już nie pamiętam. Zaraz, zaraz. To trzydzieści dwa euro. Aha, już wiem, to jest reszta ze spożywczego z pierwszego tygodnia. No dobrze. I to już, jeżeli na wszystko, jeżeli chodzi o pierwszy tydzień maja. Już teraz zapraszam Was na kolejny filmik, który będzie podsumowaniem drugiego tygodnia maja i tutaj również niestety poszalałam, głównie z kategorii kieszonkowe. Ale o tym się dowiedzieć, dowiecie już w kolejnym um, wideo, na które Was już e, serdecznie zapraszam. Cześć!